Kto jest na smyczce? No biegaj! No widzisz, jak jest fajnie. Chodź, Emilko. No chodź. Niunia szaleje. Zaraz tam wrócisz. Chodź, biegamy. No. Troszkę biegamy. Troszkę tylko. Aj, jaka grzeczna dziewczynka. Niunia kochana. Niunia. Niunia. No jeszcze nie wracamy. Jeszcze pies spaceruje, tak. Spaceruje jeszcze, Emilka. Chodź tutaj. Niunia. No, nie, nie, nie. Emilko. Emilko, Emileńko maleńka. No, grzeczna, grzeczna. No. Widzisz, jak się fajnie na smycz zbiega? Jak się biega.